Przestań wszystko, co robisz i słuchaj uważnie. Nie ma znaczenia, jak bardzo dbasz o swoje zdrowie, uprawiasz sport, utrzymujesz dobre relacje czy stymulujesz swój umysł nową wiedzą. Jeśli twój pierwszy posiłek w ciągu dnia jest nieodpowiedni, możesz wszystko to zaprzepaścić. Prawda jest brutalna. To, co jesz na śniadanie, może odbierać ci lata życia, a co gorsza, siać ziarna chorób, których można by uniknąć. Czy wiesz, że według Światowej Organizacji Zdrowia niewłaściwa dieta jest bezpośrednio związana z około osiemdziesiąt procent chorób przewlekłych, takich jak cukrzyca, choroby serca, a nawet niektóre nowotwory? To przerażające, ale to rzeczywistość. Jak powiedział pewien wielki myśliciel, choroby zaczynają się w ustach. Rzeczywiście, wielu z nich można by zapobiec, gdybyśmy bardziej zwracali uwagę na to, co kładziemy na talerzu. Pomyśl o swoim ciele jak o wyrafinowanej maszynie. Jeśli będziesz je zasilać skażonym paliwem, nie będzie działać prawidłowo i prędzej czy później się zepsuje. Ale tu dochodzimy do najważniejszego punktu. Jeśli przestaniesz wkładać do ust nieodpowiednie produkty, dziewięćdziesiąt procent problemów zdrowotnych, które mogłyby cię dotknąć, po prostu nie zaistnieje. I tu dobra wiadomość. W dzisiejszym wideo ujawnię dokładnie, których produktów musisz bezwzględnie unikać na śniadanie. Ale to nie wszystko. Na końcu podzielę się czymś jeszcze bardziej wyjątkowym, niezwykłym przepisem. Prawdziwym, naturalnym lekarstwem w formie owsianki lub kleiku, jak niektórzy to nazywają. Ta owsianka nie tylko oczyści twoje jelita, usuwając zalegające przez lata toksyny i resztki, ale także pomoże ustabilizować poziom cukru we krwi, dając ci więcej energii i zdrowia. Uwierz mi, ten przepis to coś, czego jeszcze nigdy nie widziałem, by ktoś uczył w internecie, a najlepsze jest to, że jest prosty, potężny i może zmienić twoje życie. Powiedziawszy to, przejdźmy do rzeczy. Najgorsze produkty na śniadanie to one sabotują twoje zdrowie od samego rana. Śniadanie to posiłek, który nadaje ton całemu dniu. Niestety, wiele popularnych produktów spożywanych rano to prawdziwe bomby dla zdrowia. Omówmy najgorszych złoczyńców i co ważniejsze, jak je zastąpić zdrowymi i odżywczymi alternatywami. Płatki śniadaniowe, przemysłowe. Kolorowe opakowania i obietnice zdrowia, ale w rzeczywistości przemysłowe płatki śniadaniowe są pełne rafinowanego cukru, chemicznych dodatków i mają małą wartość odżywczą.
Regularne ich spożywanie powoduje skoki poziomu cukru we krwi, zmęczenie trzustki i zwiększa ryzyko cukrzycy typu dwa. Choroby związane. Otyłość, cukrzyca typu dwa, stłuszczenie wątroby. Zdrowa alternatywa. Postaw na pełnoziarniste płatki owsiane z świeżymi owocami. Owies dostarcza błonnika, który reguluje pracę jelit i stabilizuje poziom cukru we krwi. Białe pieczywo i przemysłowe tosty. Produkty te są wytwarzane z rafinowanej mąki, praktycznie pozbawionej błonnika i składników odżywczych. Szybko przekształcają się w glukozę w organizmie, powodując skoki cukru we krwi i zwiększając magazynowanie tłuszczu. Brak błonnika dodatkowo szkodzi pracy jelit. Choroby związane. Cukrzyca, wysoki cholesterol, problemy jelitowe. Zdrowa alternatywa. Wybieraj chleb pełnoziarnisty na naturalnym zakwasie lub pełnoziarniste tosty ryżowe. Oba są bogate w błonnik i zapewniają uczucie sytości bez gwałtownych wzrostów cukru. Jogurty słodzone i aromatyzowane. Jogurty owocowe sprzedawane w sklepach to w rzeczywistości zamaskowane desery. Zawierają alarmujące ilości dodanego cukru, sztuczne słodziki i konserwanty, które mogą zaburzać równowagę mikrobioty jelitowej. Choroby związane. Otyłość, insulinooporność, stany zapalne jelit. Zdrowa alternatywa. Wybieraj jogurt naturalny pełnotłusty lub kefir. Dodaj świeże owoce i nasiona, takie jak chia lub siemię lniane, aby nadać słodki i odżywczy akcent. Soki w kartonach lub przemysłowe. Te soki to bomby fruktozy i dodanych cukrów, często zawierające mniej niż pięć procent prawdziwych owoców. Ponadto nie zawierają błonnika obecnego w świeżych owocach, co negatywnie wpływa na metabolizm cukrów. Powiązane choroby. Cukrzyca, otyłość, nadciśnienie. Zdrowszy zamiennik. Wybieraj świeżo wyciskane soki, najlepiej warzywne, lub spożywaj całe owoce, które dostarczają błonnika i dają uczucie sytości. Margaryny i przemysłowe pasty. Bogate w tłuszcze trans i oleje uwodornione. Produkty te powodują stany zapalne w organizmie, podnoszą poziom złego cholesterolu, L D L, i obniżają poziom dobrego cholesterolu, H D L. Zawierają także dodatki chemiczne, które obciążają wątrobę. Powiązane choroby, choroby sercowo-naczyniowe, przewlekłe stany zapalne i otyłość. Zdrowszy zamiennik. Używaj rozgniecionego awokado, oliwy z oliwek extra virgin lub domowych past, takich jak hummus lub tahini.
Przemysłowe ciasta i ciasteczka. Bogate w cukier, tłuszcze uwodornione i rafinowaną mąkę. Te produkty dostarczają puste kalorie i negatywnie wpływają na metabolizm. Częste spożycie może prowadzić do uzależnienia od cukru. Powiązane choroby. Cukrzyca, otyłość i zespół metaboliczny. Zdrowszy zamiennik. Wybieraj domowe ciasta z pełnoziarnistych mąk, słodzone owocami, takimi jak banany lub daktyle. Te produkty są powszechne, ale to nie znaczy, że są nieszkodliwe. Twoje wybory mogą mieć przełomowe znaczenie dla twojego zdrowia. Wpływ śniadania na organizm. Pierwszy posiłek dnia ma bezpośredni wpływ na twoje zdrowie i funkcjonowanie organizmu w dłuższym czasie. Jeśli stosujesz post przerywany i pomijasz śniadanie, nadal powinieneś uważać na to, co zjadasz podczas pierwszego posiłku. Rodzaj spożywanego jedzenia może wpływać na poziom energii, koncentrację, a nawet zapobieganie chorobom przewlekłym. Bri, najlepsze produkty na zdrowe śniadanie. Jajka. Dlaczego warto je wybrać? Źródło wysokiej jakości białka i zdrowych tłuszczów, które pomagają wydłużyć uczucie sytości i stabilizować poziom cukru we krwi. Wspierają budowę mięśni, zdrowie mózgu i dostarczają choliny niezbędnej dla pamięci. Owsianka. Dlaczego warto wybrać? Bogata w rozpuszczalny błonnik, na przykład beta-glukan, który pomaga regulować cholesterol i poziom glukozy we krwi. Poprawia trawienie, zwiększa uczucie sytości i stanowi doskonałą bazę do łączenia z owocami, nasionami i orzechami. Świeże owoce. Dlaczego warto wybrać? Naturalne źródła witamin, minerałów i przeciwutleniaczy. Owoce jagodowe, truskawki, borówki, maliny są szczególnie bogate w przeciwutleniacze i mają niski indeks glikemiczny. Wzmacniają układ odpornościowy, zwalczają wolne rodniki i wspierają zdrowie skóry oraz serca. Awokado. Dlaczego warto wybrać? Bogate w jednonienasycone tłuszcze, korzystne dla zdrowia serca i wchłaniania składników odżywczych. Poprawia poziom cholesterolu, zapewnia sytość i dostarcza potasu, który jest kluczowy dla zdrowia mięśni i układu nerwowego. Nasiona i orzechy. Dlaczego warto wybrać? Źródła zdrowych tłuszczów, białka oraz minerałów takich jak magnez i cynk. Nasiona chia i siemię lniane wspierają zdrowie jelit, a orzechy brazylijskie i włoskie wspierają zdrowie mózgu i układu sercowo-naczyniowego.
Jogurt naturalny lub kefir. Dlaczego warto wybrać? Bogate w probiotyki pomagają utrzymać równowagę mikroflory jelitowej. Wzmacnianie układu odpornościowego i poprawa trawienia wspierają zdrowie jelit, zapobiegają infekcjom i poprawiają wchłanianie składników odżywczych. Najlepsze napoje na zdrowe śniadanie. Woda z cytryną, wypita trzydzieści minut przed posiłkiem, pomaga nawodnić organizm po nocnym poście, wspiera alkalizację organizmu, poprawia trawienie, stymuluje wątrobę i jest bogata w witaminę C, która wzmacnia układ odpornościowy. Czarna kawa bez cukru, bogata w przeciwutleniacze, znana z poprawy koncentracji i wydajności fizycznej. Przyspiesza metabolizm, wspomaga jasność umysłu i zmniejsza ryzyko chorób takich jak Parkinson i Alzheimer. Naturalne herbaty zielona, biała, ziołowe dostarczają przeciwutleniaczy i bioaktywnych związków, które pomagają zmniejszać stany zapalne i wspierać równowagę metaboliczną. Herbaty wspomagają kontrolę masy ciała, poprawiają trawienie i mogą działać relaksująco lub pobudzająco, w zależności od rodzaju. Mleka roślinne bez dodatku cukru, takie jak mleko migdałowe, kokosowe czy owsiane, oferują składniki odżywcze o mniejszym działaniu zapalnym niż tradycyjne mleka. Mleka roślinne są lekkie, bogate w witaminy i idealnie pasują do dań takich jak owsianka czy smoothie. Zdrowe pierwsze śniadanie to prawdziwa inwestycja w twoje zdrowie i długowieczność. Cudowna owsianka, pradawny przepis oczyszczający jelita i wzmacniający zdrowie. W świecie, w którym poszukujemy szybkich i przetworzonych rozwiązań, często zapominamy o mądrości dawnych tradycyjnych medycyn. Kultury takie jak Ajurweda z Indii czy tradycyjna medycyna chińska od wieków używają prostych, naturalnych pokarmów do leczenia i przywracania równowagi organizmu. Wśród tych praktyk wyróżnia się jeden przepis – owsianka, która oczyszcza jelita, eliminuje toksyny i stabilizuje poziom cukru we krwi. Te tradycje wierzyły, że zdrowie jelit jest centrum dobrostanu. W Ajurwedzie mówi się, że czyste jelita przynoszą życiową energię i jasność umysłu. W starożytnych Chinach produkty pełnoziarniste były cenione za zdolność do odżywiania qi, życiowej energii i usuwania stagnacji w organizmie. Teraz odświeżymy ten potężny przepis, dostosowując go do naszych czasów, ale zachowując jego transformującą moc.
Te składniki. Trzy łyżki płatków owsianych pełnoziarnistych, jeden łyżeczka nasion chia, jeden łyżeczka świeżo zmielonego złotego siemienia lnianego, dwieście mililitrów wody lub niesłodzonego mleka roślinnego, jeden małe jabłko starte ze skórką, najlepiej ekologiczne, szczypta cynamonu w proszku, jeden łyżeczka miodu lub mały kawałek daktyla, opcjonalnie. Sposób przygotowania. W rondelku podgrzej wodę lub mleko roślinne na średnim ogniu. Dodaj płatki owsiane i mieszaj, aż zacznie gęstnieć. Dodaj starte jabłko, siemię lniane i nasiona chia, dobrze wymieszaj. Gotuj przez kolejne trzy do pięciu minut do uzyskania pożądanej konsystencji. Zdejmij z ognia, posyp cynamonem i opcjonalnie dosłódź miodem lub daktylem. Jak spożywać? Jedz na śniadanie lub jako pierwszy posiłek dnia po nocnym poście. Częstotliwość pięć razy w tygodniu przez co najmniej miesiąc, aby zauważyć efekty. Porcja, jedna porcja według powyższego przepisu. Dodatkowa wskazówka. Aby wzmocnić efekt detoksykacji, wypij szklankę ciepłej wody z cytryną trzydzieści minut przed spożyciem owsianki. Przeciwwskazania. Osoby uczulone na którykolwiek składnik powinny unikać tego przepisu lub odpowiednio go zmodyfikować. Cukrzycy powinni pominąć miód lub daktyle i dostosować słodzik zgodnie z zaleceniami lekarza. Korzyści każdego składnika. Płatki owsiane pełnoziarniste. Bogate w rozpuszczalne błonnik beta-glukan pomagają regulować pracę jelit i obniżają poziom cholesterolu. Badanie opublikowane w British Journal of Nutrition wykazało, że spożycie owsa zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Nasiona chia. Źródło błonnika i kwasów omega trzy poprawiają pracę jelit i zmniejszają stany zapalne. Wskazują, że chia pomaga stabilizować poziom cukru we krwi, a siemię lniane złote zawiera lignany i błonnik, które wspierają zdrowie jelit oraz równoważą hormony. Badanie opublikowane w Journal of Nutrition powiązało spożywanie siemienia lnianego z obniżeniem ryzyka raka jelita grubego. Jabłko jest bogate w pektynę, rodzaj błonnika, który pomaga usuwać toksyny i reguluje pracę jelit. Przeciwutleniacze obecne w skórce jabłka zwalczają wolne rodniki i wspierają zdrowie serca. Cynamon znany jest ze swoich właściwości przeciwzapalnych i regulujących poziom glukozy we krwi.
Badania sugerują, że cynamon może poprawić wrażliwość na insulinę. Miód lub daktyle dostarczają naturalnej słodyczy i szybkiego źródła energii bez gwałtownych wahań poziomu cukru, jakie powoduje rafinowany cukier. Ta owsianka to nie tylko posiłek, to prawdziwy dar dla twojego ciała. Zacznij wprowadzać ją do swojej codziennej rutyny i doświadcz jej transformujących efektów. Ten naturalny środek to tylko jeden z wielu potężnych przepisów, jakie oferuje nam natura. Podsumowując, dowiedziałeś się, które produkty są najgorsze na śniadanie, które najlepiej odżywiają twoje ciało i poznałeś starożytny przepis, który oczyszcza jelita i przemienia zdrowie. Dbając o to, co jesz, dokonujesz nie tylko wyboru, ale wyrażasz miłość do siebie samego. Pamiętaj, zdrowe jelita to podstawa długiego i zrównoważonego życia. Dbaj o nie, a one będą dbały o ciebie aż do końca twojej drogi. A teraz chciałbym wiedzieć, co sądzisz o tej lekcji. Czy była dla ciebie przydatna? Czy jest coś, co można by dodać? Zostaw swoją opinię w komentarzach. Jeśli miałbyś ocenić dzisiejsze treści w skali od zera do dziesięciu, jaką notę byś dał? Jeśli dotarłeś aż tutaj i spodobało ci się to, czego się nauczyłeś, napisz poniżej w komentarzach zdanie „Miłość jest prosta”. Udostępnij ten film wszystkim, na których ci zależy. Jestem pewien, że oni także wyniosą z tej lekcji wiele wartości i poprawią swoje życie. Aby nadal otrzymywać nasze filmy, wystarczy zasubskrybować kanał i włączyć powiadomienia. Bardzo dziękuję za Twoją obecność tutaj dzisiaj. Serdecznie pozdrawiam, dużo zdrowia i do zobaczenia następnym razem.